Chciałbym teraz powiedzieć coś o moim systemie kompaktowym, nad którym no, pracowałem przez wiele lat, żeby dojść do takich wniosków i odpowiednio sobie to wszystko ułożyć tak, aby zapewnić sobie możliwie największą mobilność, żeby to był system jak najlżejszy, ale żeby umożliwiał mi przetrwanie minimum tych trzech dni, a być może nawet dłużej. Więc w zależności od tego, jakie tam sobie zastosuję doposażenie do tego podstawowego systemu, będę mógł tak długo przebywać w takich niesprzyjających warunkach. Będę mógł się bardzo szybko poruszać, będę mógł mieć także ten zapas niezbędnych elementów na co najmniej dwa trzy dni, a być może nawet dłużej, tak jak wspomniałem. Więc mam tutaj kijki, chociaż zazwyczaj idąc w góry, do lasu, no kijków nie biorę. Natomiast jeżeli chciałem się szybko poruszać, więc kijki mi są wręcz nieodzowne, ponieważ umożliwiają mi szybsze podejście i bezpieczniejsze zejście z różnych szczytów, także pokonywanie większych odległości, ponieważ no, wiadomo, że odciążają nogi, stawy kolanowe i, i, i umożliwiają właśnie takie dłuższe przemarsze. Więc kijki tutaj są dosyć niezbędne, one mi się mocują do plecaka. Za chwileczkę pokażę ten mój plecak, który sobie skonstruowałem. Jego mogę sobie jeszcze bardziej doposażyć, dlatego jest to przewidziane. Jest to system taki kompaktowy, który zawiera te minimum niezbędnych elementów na każdą sytuację, nawet taką dosyć ekstremalną. Wiadomo, że nie chcę mieć ciężkiego plecaka, chcę mieć jak najlżejszy plecak, ponieważ no, to zapewni mi dosyć szybkie poruszanie się, łatwe poruszanie się i bezpieczeństwo. Jeżeli będę miał ciężki plecak, będę miał to wyposażenie znacznie lepsze, ale kosztem czego? Kosztem pewnych ograniczeń w, w prędkości przemieszczania się, w bezpieczeństwie i w innych tego typu sytuacjach. Więc nie muszę mieć jakichś super wygód, jakichś super e, możliwości biwakowania, rozbijania się czy nocowania. Ważne, żeby przetrwać w tych trudnych warunkach, dlatego e, zdobyłem się na taki mały, lekki plecak i zaraz pokażę, co ja tutaj mam. Oczywiście, tak jak wspomniałem, jest on jeszcze dostosowany do poszerzenia tego zapasu, który tutaj posiadam. I w razie gdybym wiedział, że będę musiał gdzieś przebywać co najmniej trzy dni, no to dobrałbym sobie więcej tych rzeczy. Mam tutaj odpowiednie takie ładownice, które są dopinane do tego plecaka, ja to pokażę. Ale w tej chwili mam taki plecak, który jest dostosowany do takich krótkich wypadów, ponad jednodniowych, więc ja zazwyczaj poruszając się w terenie znanym, nie muszę brać nawet tego pełnego wyposażenia, mogę go znacznie ograniczyć ten, ten ekwipunek. No tutaj właśnie przejdziemy do tego. Mam tu taki pniaczek, to zaraz po prostu sobie pokażemy, co tutaj jest. Generalnie poruszam się z tym plecakiem i także z tym wyposażeniem. Nie do końca zawsze jest to, yy, zawartość tego plecaka nie do końca zawsze jest pełna, tak jak tutaj. Te w tej chwili też nie jest pełna, ponieważ no, idąc na co najmniej trzy dni ja sobie poszerzam yy, ten plecak. Natomiast idąc na ten jeden dzień z możliwością dwóch, trzech dni przebywania w jakimś obszarze, gdyby mnie coś nie spotkało nieprzewidzianego, więc mogę już z tym wyposażeniem spokojnie bytować po prostu bezpiecznie w terenie, a jest on stosunkowo lekki.
Więc tutaj mam dopiętą manierkę. Dlatego mam tutaj dopiętą na zewnątrz, żebym mógł się napić wody. Więc ona jest tutaj wpinana, więc to jest na zewnątrz. Także na zewnątrz tego plecaka mam taką kieszeń, która zawiera te niezbędne elementy. Ja jej nie muszę mieć w niektórych sytuacjach, natomiast mam, ponieważ łatwo się do niej dostanę i, i mam pod ręką wszystko to, co jest e, mi potrzebne bardzo szybko. Natomiast w głównej komorze mam pozostałe rzeczy. Tutaj też mam pewne takie troki, które mogę sobie pospinać i mogę sobie dowolny sprzęt jeszcze doczepić. Więc mam tu tego dosyć sporo, bo tych pasków mam akurat siedem. Tu mam trzy, cztery, pięć. I na szelkach mam jeszcze dwa paseczki, które, do których mogę sobie coś podpiąć, a mogę sobie ich połączyć i dopiąć jakiś dodatkowy zestaw. Także tutaj mam taki gumowy trok, który mi umożliwia wpięcie sobie tutaj czegoś, żebym też miał pod ręką, nie musiał grzebać w plecaku, żeby się do tego dostać. Więc mogę sobie tutaj najczęściej, i tak z tego korzystam, że mogę sobie tutaj wpiąć rękawiczki, ponieważ nie zawsze mi są potrzebne, a gdybym chciał coś robić, więc szybko sobie je za chwileczkę tam pokażę, mam je w plecaku. Mogę sobie je szybko wypiąć, mogę sobie wpiąć jakąś chustę, jakieś coś, co jest mi no, potrzebne w nagłej sytuacji, a nie, nie chciałbym, żeby za każdym razem e, głęboko sięgać do plecaka i wyjmować te rzeczy. Więc w tej saszetce mam takie podręczne rzeczy. W plecaku mam e, taki zestaw no, bardziej rozszerzony, bardziej e, w wyjątkowych sytuacjach wyjmowany, kiedy ja sobie chcę odpocząć, zdejmuję plecak, mogę wtedy sobie po prostu tam sięgnąć i wyjąć to, co mi jest mniej potrzebne. Natomiast tutaj, gdybym chciał coś szybko uzyskać, dostęp do jakichś rzeczy, które są mi w danej sytuacji bardzo niezbędne, więc mam w tej akurat saszetce. Ja sobie ma, przy małym zestawie, kiedy ja tam nie mam pełnego plecaka, mogę oczywiście sobie to wypiąć i tam schować do tego, do środka i, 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 i po prostu tak sobie to rozwiązać. No więc ja tutaj po prostu sięgnę do tej, tak jak mówiłem, mam tutaj wodę, która jest niezbędna. Za chwileczkę jeszcze o tym powiem, o tej wodzie, jakie mam systemy nawadniania, bo, ponieważ one są bardzo szerokie. Ten plecak umożliwia mi zabranie z sobą ponad dwóch litrów wody. Mam odpowiednie pojemniki na tą wodę i mogę sobie rozszerzyć i zabrać dwie litry wody, co mi w zupełności na cały dzień wystarczy. Mam także możliwość korzystania z tej wody nieco zanieczyszczonej, ponieważ mam tutaj filtr, zaraz dojdziemy do tego. Więc tutaj mam gwizdek, on może wylądować na mojej szyi w każdej chwili. Więc tu jest gwizdek. Mówiłem tu już kiedyś o tym. Tutaj jest w środku schowana Podpałka, czyli mam możliwość zrobienia bez pozyskiwania w terenie jednego ogniska, więc jest to taki element dosyć ważny. Tutaj mam dwa zestawy sznurka, dwie takie wiązki sznurka, które mogę wykorzystać, ponieważ no, mam je w zasięgu ręki, ponieważ mogą mi się one bardzo szybko e, przydać, więc gdybym chciał z nich skorzystać, więc muszę mieć je po prostu, muszę mieć możliwość szybkiego dostania się do tych sznurków, więc mam je tutaj na samym wierzchu. Tu są sznurki, prawda? Jest latarka. Nie noszę nigdy innej latarki, mam tylko taką latarkę, dlatego że ona pozwala mi wpiąć w czapkę, czy nawet w kapelusz i mam niejako latarkę czołową. I więc jest dla mnie to najlepszy zestaw, jaki spotkałem. Nie potrzebuję żadnej latarki czołowej czy innego typu, ponieważ ona umożliwia mi świecenie, rozpraszanie tej ciemności, a jednocześnie ma ten system, kiedy ja mogę sobie wpiąć. Jest jeszcze regulacja kąta oświetlenia, więc jest to najlepsza latarka. Ja w ogóle z latarki korzystam bardzo rzadko, prawie w ogóle, więc jest to właściwie dodatkowy taki element, który no biorę, bo biorę, ale, ale nie jest to niezbędny element, który, który musiałbym mieć, natomiast mam na wszelki wypadek i, i po prostu czasem z niego korzystam w nocy, chcąc coś zobaczyć, natomiast nigdy nie wędruję po zmierzchu, więc taką mam zasadę, więc ta latarka mi jest zbędna. Chyba że jestem na jakiejś drodze, więc to usprawiedliwia wykorzystanie latarki, natomiast nie wędruję po lesie, nie wędruję w trudnym terenie po zmierzchu, po prostu jeżeli nie zdążę wyjść z tego lasu, więc muszę tu, tam zostać i biorę to pod uwagę. Tutaj kolejna rzecz, no to jest filtr do wody. Prawda? Ja mam możliwość uzyskania tej wody w terenie. Jest to stosunkowo nieduży filtr, bo właśnie chcę, żeby nie był duży, ale żeby mi umożliwiał to dodatkowe, tą dodatkową możliwość nawodnienia w razie, gdybym nie miał żadnej innej możliwości. Mam tutaj zwijaną taką torbę na wodę, taki pojemniczek, on się mi tutaj o rozwija. Tu jest niecałe pół litra, ale to mi w zupełności wystarcza na to, co jest mi niezbędne.
Ponieważ no, mieści mi się tutaj, no i nakręca się na filtr. Więc ja tutaj nie będę się w to w tej chwili bawił. Natomiast on się na, nakręca, mogę brudnej wody nabrać, nakręcić na filtr i po prostu ją sobie e, przefiltrować do pojemnika lub pić bezpośrednio z tego. Poza tym jest to dodatkowy pojemnik na wodę. Dlatego mówię, że mogę bardzo dużo wody nabrać sobie, ponieważ tu mam dodatkowy pojemnik na wodę, który mogę wykorzystać. Jeszcze jeden sznureczek tutaj mam. No i tutaj jest to, co jest yy, bardzo potrzebne, czyli, czyli apteczka. No, nigdy mi się to nie przydało, nigdy się nawet nie skaleczyłem żadnym ostrym narzędziem w lesie, ponieważ przestrzegam pewnych zasad i to mnie chroni. Natomiast na wszelki wypadek mam taki podstawowy zestaw e, tych środków opatrunkowych. Nie będę ich omawiał. Tutaj mam także agrafki. E, Mam dwa tampony, które umożliwią mi także rozpalenie ognia lub inaczej to mogę wykorzystać, zastosować. Mam taką opaskę, która może służyć do sygnalizacji, może służyć do wielu innych rzeczy. Podgrzewać świeczkę, no, oświetlenie, rozpalenie ogniska, to jest niezawodny system. Korzystałem z tego dawnymi czasy przez wiele lat i zawsze rozpaliłem ogień, nawet w bardzo mokrych warunkach niesprzyjających. Poświęca się świeczkę, no i trudno, ale się ma po prostu ognisko i, i to mm, zadziałało w każdej sytuacji. Nigdy się nie udało, żebym nie mógł rozpalić ognia przy pomocy tego. Mam jeszcze tutaj taki lepiec. Więc tutaj mam lusterko. Wiadomo, do czego służy, do przyjrzenia się. Po prostu kiedy jestem sam, no, no muszę zobaczyć, jak wygląda, muszę e, także zobaczyć, gdyby mi się coś stało, gdybym się zranił w twarz, gdyby mi coś wpadło do oka. Więc e, to do tego służy, może służyć do sygnalizacji, do odbicia światła, do doświetlenia i tak dalej. Latarkę mogę włączyć, u-, ustawić odpowiednim kątem lusterko i będę miał dodatkowe mm, doświetlenie jakiegoś miejsca w schronieniu czy, czy w czymkolwiek. Więc poza tym to jest blacha, mogę ją wykorzystać w inny sposób. Co jeszcze ciekawe tutaj mam, bo to jedna strona jest po prostu lustrem, ona się z czasem porysuje, dlatego ją trzymam w woreczku, żeby się za bardzo nie porysowała. Ona się porysuje i, i może być już mało odbijająca ten obraz. Natomiast druga strona jest tutaj zaklejona, wtedy po prostu sobie ją uruchomię, odedrę to i zmienię stronę i będę miał tutaj mm, to dalej lustro. Natomiast tutaj mam przy, przyklejoną taką Mini osełkę, można powiedzieć, ponieważ mam tutaj papier ścierny drobnoziarnisty, wodny papier ścierny o dosyć małej granulacji, który umożliwia mi podostrzenie noża w terenie. Więc nie muszę się martwić, że w razie stępienia noża, że muszę znaleźć jakiś kamień czy inną możliwość podostrzenia tego noża, czy zabierać dodatkową osełkę. Po prostu tutaj już ją mam. Wystarczy, że wezmę nóż, no i sobie po prostu podostrzę. Więc to nie sprawia żadnego problemu. No i jest to wszechstronne wykorzystanie, ponieważ i tak tej strony nie używam, a mam tutaj osełkę. Kiedy będę, e, kiedy mi się to zmieni, kiedy mi się ta strona zniszczy, porysuje, wtedy zmienię sobie i z tej strony sobie dam osełkę, więc to jest... Poza tym ma to możliwość zawieszenia na szyi, bo mam tu kawałek sznureczka, więc mam jeszcze bardzo e, niewielką ilość, ale mam tej linki, która mi może się do czegoś tam przydać w tej sytuacji. I to właściwie wszystko, co tutaj mam w tej kieszeni. Więc to mam te elementy, do których mógłbym się chcieć dostać bardzo szybko, więc, więc się do nich dostanę. Ale tutaj mam jeszcze na szyi w tej chwili, ale mam chustę. Mam jeszcze jedną chustę w kieszeni, więc mam te dwie. Ta jest elastyczna, to jest też bawełniana chusta, bo staram się, żeby to były jednak bawełniane chusty. Chusta ma bardzo szerokie zastosowanie, wręcz niezwykłe, dlatego no, biorę dwa egzemplarze, jeden, jeden elastyczny, drugi zwykły. I to mi umożliwia no, zastosowanie jej w wielu różnych aspektach. Tutaj mam rękawiczki, tak jak mówiłem. To są cienkie rękawiczki, nie biorę żadnych innych rękawiczek oprócz zimy. Tutaj sobie mogę te rękawiczki przypiąć po prostu. Jeżeli wiem, że będę pracował, więc sobie je tutaj wpinam, mam je w ręku. Przy plecaku nie muszę sięgać, grzebać w tym plecaku, szukać tych rękawiczek. No tutaj mam takie niezbędne pożywienie, mogę je sobie poszerzyć. Mam tylko takie minimum, ponieważ wyszedłem na kilka godzin, więc, więc w zasadzie nie przewiduję dłuższego pobytu. Zresztą jedzenie nie jest aż takie nieodzowne, żebym musiał brać jakiś duży zestaw, ponieważ bez jedzenia da się przetrwać dość długi okres czasu, więc tutaj mam w takim pomarańczowym woreczku, dlatego pomarańczowy, że żebym mógł, żebym miał możliwość sygnalizacji, więc chociaż jedną rzecz chcę mieć w jaskrawym kolorze. Tutaj mam w tym wypadku pomarańczowy kolor, no i on mi się bardzo przydaje. Dodatkowy pojemnik na wodę. Mam tutaj wody, więc już w tej chwili mam ponad litr wody, więc mam ten niezbędny zapas na pół dnia.
Mam drugi pojemniczek jeszcze. Dlaczego uważam, że te pojemniczki są bardzo fajne? Dlatego, że one mają bardzo szeroki wlew. Więc łatwo jest ich wyczyścić, te pojemniki, łatwo jest je wysuszyć, co zabezpieczy przed gromadzeniem się pleśni. No i jeszcze służą jako pojemnik nie tylko na wodę, ale na zupełnie coś innego. Mogę sobie tu coś nazbierać, ponieważ jest duży otwór. Mogę sobie tu wziąć nawet jakiś pokarm sypki i przenosić zamiast wody to. Natomiast kiedy mi będzie potrzebne, po prostu zmieniam funkcję i on służy do przenoszenia wody, więc mam zawsze dwa. Czasem je napełniam, czasem nie, w zależności od warunków. Jeżeli jest bardzo gorąco albo idę na dłużej, więc napełniam drugi, jeżeli nie, to ten mi wystarczy, ale mam zawsze dwa. To jest mój system gotowania, więc oczywiście ja nie muszę tego używać, ale używam, dlatego że jest to taki pojemniczek. Oczywiście dorobiłem sobie przykrywkę, żeby mieć ten pełen zestaw, żebym do środka mógł coś zmieścić i żeby mi się to nie wysypywało z tego. Poza tym no, umożliwia mi szybsze zagotowanie wody, więc to jest mój taki szybki system. Jest to bardzo praktyczny system i umożliwia mi kilkukrotne zagotowanie wody. Dlaczego? Tutaj mam kawę, mam herbatę. Mogę jeszcze coś zmieścić, ponieważ jeszcze mam miejsce. Mam spork, czyli łyżeczkę, widelec i to jest takie minimalne rozwiązanie, idealne. Stosuję to od lat i to jest najlepszy system, ponieważ nie niszczy się, nie jest ciężki, jest kompaktowy, rozkłada się, składa się do minimalnych rozmiarów. Paliwo w takich tabletkach. Jest tu sześć tabletek, czyli sześć razy w sprzyjających warunkach. Oczywiście nie w każdych, tylko muszę odpowiednio znaleźć warunki, żeby, żeby było cicho, żeby, żeby ten wiatr mi nie burzył płomieniu. Nie, ale mogę sześć kubków wody zagotować, więc jakbym się uparł, to na dwa trzy dni mi starczy. Tu mam zapałki, mam jeszcze troszkę taśmy nawiniętej. Mam zapałki różnego typu. Mam zapałki wodoodporne, mam zapałki e, sztormowe, więc to jest e, mój, moje dodatkowe źródło ognia, które mam w tym zestawie. Mm, Także zapalniczka, no to jest też po prostu działa, jest, jest bardzo dobre warunki, więc ona działa. Tu zapalniczka jest, więc mam już w sumie te dodatkowe źródła ognia, które, które tutaj mogę zastosować, ale no i mam kuchenkę.
Prawda? O. To jest kuchenka. Sobie odpowiednio wyprofiluję tą blaszkę, żeby ten płomień był na odpowiedniej wysokości. Prawda? Więc mogę wziąć także inną kuchenkę, ponieważ mam inne, ale tutaj sobie położę tabletkę. Podpalę, podło- położę tableteczkę, prawda? Przykryję na równym podłożu. O, wiadomo, że tu mam krzywo, ale tu, tu będę miał prosto. O, wody naleję, przykryję, prawda? Jestem w stanie zagotować. Dzięki temu mam osłonę przeciwko wiatrowi. Ja tego teraz nie będę wykonywał, ponieważ nie mam na to czasu i nie mam takiej potrzeby, żeby to gotować. Natomiast jest możliwość zagotowania. Więc to jest taki bardzo prosty system. W razie gdyby mi się to zniszczyło, ja sobie to po prostu wymienię. Aż mieści mi się to do kubka. Więc tutaj mam ten system szybkiego gotowania. Gumeczkę. Gumeczkę, ponieważ nie chcę, żeby mi się to rozlatywało, więc sobie spinam. Tak, bo jest to, musi być to szybkie. Po prostu chcę, żeby to było szybkie działanie, błyskawiczne niemalże. Więc żebym nie musiał poświęcać na to dużo czasu, żebym mógł szybko to, tą czynność wykonać, więc opracowałem sobie taki system. Owszem, ja tego też nie muszę brać w sprzyjających warunkach. Mogę sobie wziąć butelkę zamiast tej butelki, którą tutaj mam, plastikowej, mogę sobie stalową wziąć. No i też mam możliwość bez tego kubka gotowania wody. Mm, mogę to połączyć razem, więc zamiast tej butelki butelkę stalową, więc mam jeden już pojemnik do gotowania, czy do przenoszenia zarazem wody i drugi pojemnik do gotowania, więc mam już dwa. Jest to moja kuchnia po prostu w minimalistycznym rozwiązaniu.